Hola amigos! Dzisiaj poznamy dni tygodnia po hiszpańsku, czyli los días de la semana. Los días de la semana, a także zwroty z tymi dniami. Zapraszam! Witam Ciebie w audycji Zapytaj Poliglotę. Masz pytania dotyczące nauki języków? Tutaj znajdziesz odpowiedzi, których szukasz. Nazywam się Kamil Kaszubski i jestem siedmiojęzycznym poliglotą. W każdy poniedziałek uczymy się niemieckiego, w każdą środę hiszpańskiego, a w każdy piątek angielskiego. Los días de la semana, czyli dni tygodnia po hiszpańsku, to kolejno lunes, poniedziałek, lunes, martes, wtorek, martes, miércoles, środa, miércoles, jueves, czwartek, jueves, viernes, piątek, viernes, sábado, sobota, sábado i domingo, niedziela, domingo. Pytanie, jaki dzisiaj jest dzień, to po hiszpańsku qué día es hoy? Jaki dzisiaj jest dzień? Qué día es hoy? I na takie pytanie możemy odpowiedzieć hoy es miércoles, czyli dzisiaj jest środa. Hoy es miércoles. Z kolei wczoraj to ayer. Ayer fue martes. Wczoraj był wtorek. Ayer fue martes. Z kolei jutro to mañana. Mañana es jueves. Jutro jest czwartek. Mañana es jueves. Żeby powiedzieć w jakiś dzień, na przykład w poniedziałek, albo we wtorek, albo w środę, przed dniem tygodnia po hiszpańsku postawimy słówko el. El lunes w poniedziałek, el martes we wtorek, el miércoles w środę, el jueves w czwartek, el viernes w piątek, el sábado w sobotę i el domingo w niedzielę. To słówko el na dobrą sprawę to jest rodzajnik określony, który możemy przetłumaczyć dosłownie na ten. El lunes to dosłownie ten poniedziałek, el sábado to ta sobota. Jednak kiedy mówimy po hiszpańsku, nie tłumaczymy tego słówka dosłownie i el przetłumaczymy po prostu jako w. El sábado, w sobotę. Hay una fiesta el sábado, czyli jest impreza w sobotę. Hay una fiesta el sábado. Wspominam o tym użyciu el dlatego, że jednym z najczęstszych błędów, jaki popełniają osoby uczące się języka hiszpańskiego, jest tłumaczenie dosłownie słowa wy. I wiele osób stara się tam umieścić słowo hiszpańskie en, które dosłownie właśnie znaczy wy.
Jednak tak jak wspomniałem, Hiszpanie mówiąc w jakiś dzień przed dniem tygodnia stawiają tylko ten rodzajnik el. Na przykład voy al trabajo el martes. Idę do pracy we wtorek. Voy al trabajo el martes. Albo voy de viaje el sábado. Wyjeżdżam w podróż w sobotę. Voy de viaje el sábado. Lub też llamaré mis amigos el domingo. Zadzwonię do moich przyjaciół w niedzielę. Llamaré mis amigos el domingo. Żeby zamiast w poniedziałek powiedzieć w poniedziałki, albo żeby zamiast we wtorek powiedzieć we wtorki, zamiast el przed dniem tygodnia postawimy słówko los, czyli powiemy na przykład los lunes w poniedziałki, los martes we wtorki, los miércoles w środy, los jueves w czwartki i los viernes w piątki. Natomiast kiedy mamy słowo w soboty i w niedzielę, wówczas jeszcze do dnia tygodnia dodamy s, czyli powiemy los sábados, czyli jeszcze do sábado dodajemy s. Los sábados w soboty. I podobnie będzie w niedzielę. Los domingos w niedzielę. Takiej formy, czyli tej formy ze słówkiem los, użyjemy wtedy, kiedy chcemy powiedzieć, że coś dzieje się regularnie w jakieś dni tygodnia. Na przykład czasami na drzwiach restauracji możemy zauważyć tabliczkę, na której będzie napisane cerrado los miércoles y los jueves, czyli zamknięte w środy i w czwartki. Cerrado los miércoles y los jueves. Albo na przykład w szpitalu można czasami zauważyć taki napis jak los días de visita son los martes y los viernes, czyli dni odwiedzin są we wtorki i w piątki. Los días de visita son los martes y los viernes. Czasami możemy usłyszeć też wyrażenie ze słowem todos, na przykład todos los lunes, we wszystkie poniedziałki, albo todos los domingos, we wszystkie niedziele. Na przykład almorzamos juntos todos los domingos, czyli jadamy wspólnie obiady we wszystkie niedziele. Almorzamos juntos todos los domingos. W przyszły poniedziałek to el próximo lunes, w przyszły wtorek to el próximo martes i tak kolejno w przyszłą środę to el próximo miércoles, w przyszły czwartek el próximo jueves, el próximo viernes, el próximo sábado i el próximo domingo, czyli w przyszłą niedzielę. Możemy powiedzieć na przykład el próximo lunes es mi cumpleaños, czyli w przyszły poniedziałek są moje urodziny.
El próximo lunes es mi cumpleaños. Albo lo necesito para el próximo viernes, czyli potrzebuję tego na przyszły piątek. Lo necesito para el próximo viernes. Z kolei w zeszły poniedziałek to el lunes pasado, w zeszły wtorek to el martes pasado, w zeszłą środę el miércoles pasado i tak kolejno el jueves pasado, el viernes pasado, el sábado pasado i el domingo pasado, czyli w zeszłą niedzielę. Możemy powiedzieć na przykład el martes pasado estaba en una playa del Caribe, czyli w zeszły wtorek byłem na plaży na Karaibach. El martes pasado estaba en una playa del Caribe. Albo el jueves pasado me fui a España, czyli w zeszły czwartek wyjechałem do Hiszpanii. El jueves pasado me fui a España. W porządku, moi drodzy, czas na podsumowanie. Los días de la semana, czyli dni tygodnia po hiszpańsku to lunes, poniedziałek, martes, wtorek, miércoles, środa, jueves, czwartek, viernes, piątek, sábado, sobota i domingo, niedziela. Żeby powiedzieć w jakiś dzień tygodnia, na przykład w poniedziałek, przed dniem tygodnia stawiamy słowo el. El lunes w poniedziałek, el martes we wtorek. Żeby powiedzieć w poniedziałki, we wtorki, w środy, stawiamy przed dniem tygodnia słówko los. Los lunes w poniedziałki, los martes we wtorki, los miércoles w środy. W przyszły poniedziałek to el próximo lunes, a w zeszły poniedziałek to el lunes pasado. Żeby odpowiedzieć na pytanie ¿qué día es hoy?, jaki dzień jest dzisiaj, przed dniem tygodnia nie stawiamy słowa el, które, tak jak wspomniałem, znaczy w, czyli powiemy hoy es miércoles. Dzisiaj jest środa. Hoy es miércoles. A na koniec odcinka, jak zwykle, będę miał dla Was cytat ze słowem, które omówiliśmy. Jeżeli to nagranie było dla Ciebie pomocne, daj łapkę w górę i je udostępnij. Pomaga to kanałowi. Jeżeli chcesz dostawać więcej darmowych lekcji ode mnie, kliknij przycisk subskrybuj i dzwoneczek, który znajduje się obok tego przycisku. Następnie wejdź na stronę zapytajpoliglotę.pl i zostaw tam swój mail. Wyślę Ci wtedy za darmo dużo wartościowych materiałów do nauki języków, w tym fragmenty kursów i wiele więcej. Un día sin reír es un día perdido, czyli dzień bez uśmiechu to dzień stracony. Un día sin reír es un día perdido.